Samoobrona dla pań, no to jest nie tylko nauka samoobrony, ale takiej pewności siebie. Nasze panie bardzo się zmieniły w czasie tych krótkich zajęć. Widać w nich taką dużo większą odwagę, dużo większą pewność siebie, większą świadomość ciała, tego, co mogą zrobić.
Bo umówmy się, to są zajęcia samoobrony, a nie zlania facetów w ciemnych ulicach, tak? Wypracowujemy odpowiednie schematy, które gdzieś tam pozwalają nam zwrócić uwagę na niektóre rzeczy, kiedy na przykład idziemy same ciemną ulicą. To są zajęcia, które są dofinansowane z gminy, więc tak naprawdę my za nie nic nie płacimy, mamy bliziutko i nie korzystać z tych zajęć to jest absolutnie zbrodnia, bo one są fantastyczne. To jest ogrom serca, więc naprawdę no, można jeszcze dołączyć do nas.
Proszę się nie bać, tu nie trzeba wielkiej sprawności fizycznej, tylko można się dobrze bawić, tak jak tam dziewczyny z tyłu, i podnosić swoją świadomość, swoje umiejętności.